Namaste, bonjour, bom dia, guten Morgen, buongiorno, dobry dzień, shalom. Przywitałam się z Wami językami krajów, które odwiedziłam w 2016 roku. Skąd czerpałam inspirację? Ze swoich studiów o kierunku turystyka historyczna i kulturowa, które studiuję na Uniwersytecie Rzeszowskim. Nasi wykładowcy to nie tylko nauczyciele, ale przede wszystkim pasjonaci nauki. Co tydzień odkrywają przed nami nowe karty historii, nie zasypując nas przy tym toną dat, a wskazując na wydarzenia ważne w rozwoju turystyki. Na każdych zajęciach odkrywamy nowy skrawek ziemi, poznając jego historię, geografię, kulturę, zwyczaje, a także kuchnię. Przede wszystkim uczymy się planować, organizować oraz wyceniać imprezy turystyczne. Czasami wykładowcy wymagają od nas trochę więcej. Jednak gdy przebrniecie przez kilka obowiązkowych lektur, które z perspektywy czasu wydają się być interesujące, następnie należy zaprzyjaźnić się z Office'em oraz innymi technikami medialnego przekazu, tak aby na waszych zajęciach nikt się nie nudził. Co nas wyróżnia? Uczymy się języków obcych. Na pierwszym roku 120 godzin języka angielskiego nastawione na practice, practice, practice. Aktualnie uczymy się języka niemieckiego i języka włoskiego. Perché in primavera noi andiamo a Venezia. Tak, jedziemy do Wenecji, ponieważ studia to nie tylko nauka, ale to także podróże. Drogi maturzysto, drogi pasjonacie podróży, szukasz inspiracji? Może chcesz być inspiracją dla innych? Rekrutuj na Uniwersytet Rzeszowski na kierunek Turystyka Historyczna i Kulturowa.